Jesień to czas, gdy pamięć wraca na cmentarze. Wśród setek zapomnianych nagrobków w Opolu jest kilka takich, którym na, którym na pewno warto się przyjrzeć. Z racji tego tworzę serię. Są to, jest to czteroodcinkowa seria w tym roku. W przyszłym roku planuję ją kontynuować. Opole pamięta. Zapomniane historie. Cztery odcinki dokumentalne plus kilka shortów powstanie również z tego. A mowa tutaj o człowieku, który mówił więcej niż wiele książek. To grób człowieka, który całe życie poświęcił służbie ludziom i miastu. Rabina Adolfa Wienera. Jeśli chcecie, żeby grób waszych bliskich wyglądał tak, jak powinien wyglądać na Wszystkich Świętych, to zapraszam was do sponsora dzisiejszego filmu, czyli kwiaciarni Floribundy, która ma swoje lokalizacje w Karolince i Turawie Park, która na pewno uwieczni grób waszego zmarłego bliskiego. Adolf Wiener urodził się w dziewiętnastym wieku, był rabinem gminy żydowskiej w Opolu. Przez wiele lat także jej moralnym przewodnikiem. W czasach, gdy Opole było wielokulturowe, niemieckie, polskie, żydowskie, Wiener łączył ludzi, nie dzielił. Za swoje zasługi dla miasta otrzymał tytuł honorowego obywatela Opola. Dziś mało kto o nim pamięta. Na jego grobie wykonanym z ciemnego kamienia wciąż widać inskrypcje w hebrajskim i niemieckim. To ślad czasu, kiedy Opole było miejscem wielu języków i religii. Wiener zmarł w pokoju i za kilka dekad jego świat z mapy Europy zniknie. Dziś jego spokój trwa w ciszy tego cmentarza, niemieckiego świadka historii, którą zapomnieliśmy opowiadać. Jeśli chodzi o zwiedzenie tego cmentarza, Adolf Wiener jest pochowany na cmentarzu na ulicy Granicznej, na cmentarzu żydowskim. Jest on tylko możliwe zwiedzenie go um, po zadzwonieniu na tam ten numer telefonu, um, właśnie ten. Ja osobiście nie zwiedzałem go, ale na pewno to zrobię i spróbuję z tego nagrać film. W tym miejscu nie chodzi o śmierć, ale o pamięć, o świat, który był i o ludzi, którzy w nim żyli. Może to właśnie jest sens Wszystkich Świętych, żeby pamiętać nie tylko o naszych bliskich, ale i o tych, których historia uciszyła. Adolf Wiener, rabin, opolanin, człowiek pokoju.